Cześć, mam na imię Weronika i miło mi Cię powitać w nowym roku. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to zachęcam do dołączenia do grona moich subskrybentów oraz do odwiedzenia mnie na moich mediach społecznościowych, gdzie każdego dnia dostarczam Wam dawkę wiedzy na temat rozwoju zawodowego. A tymczasem zapraszam Cię do obejrzenia mojego odcinka, bo dziś będę mówić o noworocznych postanowieniach zawodowych, a w szczególności o tym, jak je zaplanować i przede wszystkim zrealizować. Oraz o tym, dlaczego spotykamy się właśnie teraz, a nie pierwszego stycznia. Zapraszam, będzie ciekawie. Zapewne nieraz w minionym roku przez Twoją głowę przeszła fala myśli typu od pierwszego stycznia zmieniam wszystko, będzie inaczej niż zawsze. Nowy rok, nowa ja, nowy ja. Brzmi znajomo, prawda? Na samym początku zastanówmy się nad tym, dlaczego nowy rok kojarzy nam się ze zmianami, które właśnie wtedy chcemy wprowadzić w swoim życiu i dlaczego czekamy do tej kluczowej daty pierwszego stycznia, a nie podejmujemy się swoich wyzwań od razu? Dlatego, że nowy rok kojarzy się nam z nowym początkiem. Wraz z końcem roku kończy się pewien etap w naszym życiu, a wraz z rozpoczęciem nowego zaczyna się nowy etap. To trochę tak, jakbyśmy się na nowo rodzili. I mamy takie poczucie, że skoro zaczyna się nowy rok, to z pewnością wkroczymy w niego ze świeżą energią, wypoczęci, gotowi do podejmowania się zaplanowanych wyzwań i z taką nadzieją, że nowy rok będzie lepszy, łatwiejszy i przychylniejszy dla nas. Oczywiście nowy rok to również dobra okazja do pozytywnych zmian w Twoim życiu. Zmian, które wydarzą się dzięki Twoim działaniom. Bez Twojej ingerencji nic się samo nie zrobi. Nie oszukujmy się, nie ma cudów. Jak zapewne zdążyłeś zauważyć, pierwszego stycznia nie obudziłeś się ze zrealizowaną listą postanowień, więc jeśli oczekujesz efektów, trzeba będzie zakasać rękawy i wziąć się do pracy, bo to od Ciebie zależy, gdzie dotrzesz na koniec tego roku. Na liście postanowień noworocznych większości z nas poza zdrowym odżywianiem, rzuceniem palenia czy rozpoczęciem aktywności fizycznej z pewnością znajdują się też rozmaite cele zawodowe. I na osiągnięciu tych celów skupimy się właśnie podczas tego odcinka, bo taki jest content tego kanału. Natomiast śmiało każde ze swoich postanowień możesz zrealizować według wskazówek, o których za chwilę Ci opowiem. Zanim jednak zacznę o nich mówić, pragnę przypomnieć, że za nami dwa tygodnie stycznia i teraz przyznaj się przed sobą, ile z tych postanowień, które zapisałeś na swoją listę, udało Ci się już osiągnąć albo przynajmniej rozpocząć i czy rzeczywiście zacząłeś pierwszego stycznia tak, jak planowałeś? Możesz tutaj wziąć pod lupę nie tylko postanowienia zawodowe. Jeśli wszystko poszło zgodnie z planem, to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko pogratulować Ci Twojej determinacji i trzymać kciuki za Twoje dalsze poczynania. Natomiast jeśli jeszcze nie zrobiłeś nic w tym kierunku, to dla pocieszenia powiem Ci, że to, że pierwszego stycznia nie ruszyłeś z realizacją swoich postanowień, to nie znaczy, że ich nie osiągniesz do końca tego roku.
Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć realizować swoje marzenia. Ja osobiście uważam, że nie jest to dobrym pomysłem, aby pierwszego stycznia traktować jak dzień, w którym musimy uruchomić wszystkie swoje siły i zabrać się za realizację swoich postanowień, zwłaszcza że prawdopodobnie większość z nas po nieprzespanej sylwestrowej nocy nie miała głowy do tego, żeby w ogóle myśleć nad swoimi postanowieniami, a co mowa zabrać się za ich realizację. Niech styczeń będzie miesiącem na planowanie, a nie na rozpoczęcie swoich wyzwań. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś robił jakieś drobne kroki, które przygotują Cię, abyś rozpoczął ten swój cel w sposób przemyślany i zaplanowany. Natomiast niech to będą kroki, które nie wymagają aż takiego wysiłku, ale mimo wszystko przesuwają Cię w stronę celu. Na przykład, jeśli planujesz podnieść swoje kwalifikacje i chcesz zrobić jakiś kurs i planujesz zabrać się za to w lutym, to w styczniu zaplanuj, czego będziesz potrzebował, żeby już od pierwszego lutego na gotowo ruszyć z realizacją kursu. Rzeczy typu podjęcie decyzji, jaki to będzie kurs, gdzie go zakupisz, czy musisz się przygotować finansowo, żeby go kupić, ile będzie trwał taki kurs i ile czasu każdego dnia będziesz poświęcać na jego realizację, co on w rezultacie ci da. Czyli rób te wszystkie drobne rzeczy, których na pozór nie widać, a mają wpływ na podjęcie się tego wyzwania. Dzięki temu nic cię nie zaskoczy. Podsumowując tę część. Jeśli wydaje Ci się, że Twój cały misterny plan na wielkie zmiany w nowym roku poszedł w las, bo jeszcze nie zrealizowałeś nic, co miałeś zaplanowane w swoim planerze, to mam dla Ciebie fenomenalną wiadomość. Przed Tobą jeszcze jedenaście wspaniałych miesięcy i ogromna szansa, że ze swojej listy celów odhaczysz wszystko. Bo nie od daty to zależy, czy osiągniesz swoje cele, czy nie, tylko od determinacji, zaangażowania i skutecznego planu, który Cię tam doprowadzi. Aby Twoje zawodowe postanowienia nie zostały jedynie w sferze planów, przygotowałam dla Ciebie aż osiem wskazówek, które ułatwią Ci realizację wszystkich założonych celów noworocznych. Więc usiądź wygodnie, weź coś do pisania i zaczynamy. Punkt pierwszy. Zacznij od podsumowania minionego roku. Zanim siądziesz do zanotowania swoich zawodowych celów na bieżący rok, poświęć czas na dokładne przeanalizowanie, jaki był poprzedni rok, dokąd Cię doprowadził, jakie cele zawodowe osiągnąłeś. Określ swoje zasoby. Pomyśl, co z tamtych doświadczeń da Ci siłę i pomoże zrealizować tegoroczne cele zawodowe. Zastanów się również, co nie poszło po Twojej myśli, co chciałeś zrealizować, a czego nie zrobiłeś. Czy jesteś zadowolony z miejsca, w którym jesteś teraz? W skali od jeden do dziesięciu na ile? Możesz podzielić się swoimi spostrzeżeniami w komentarzu pod tym filmem. Absolutnie nie traktuj swoich niezrealizowanych postanowień z poprzedniego roku jak porażki. W zamian za to skup się na tym, jak zrobisz to inaczej, jak inaczej do tego podejdziesz, przygotujesz się, abyś tym razem zrealizował swój cel. Jeśli oczywiście nadal jest to jeszcze na Twojej liście zawodowych marzeń. Bo jeśli z roku na rok przepisujesz na listę ten sam cel i nic się z tym nie dzieje, to pomyśl, czy tak naprawdę jest to dla Ciebie nadal ważne, bo skoro nic z tym nie robisz, to prawdopodobnie już Ci na tym nie zależy. Więc może warto go odpuścić przynajmniej na jakiś czas.
Jeśli natomiast nadal czujesz, że jest to dla Ciebie ważne i chcesz mimo wszystko go zrealizować, to zastanów się nad tym, dlaczego odsuwasz go w czasie. Może na przykład Twój cel jest zbyt ogólny. Nie masz punktu zaczepienia, nie wiesz, od czego zacząć, przez co wydaje Ci się trudny do osiągnięcia. A może wymaga od Ciebie jakichś większych nakładów finansowych. Może jest związany z tym, że będziesz musiał przeorganizować swoje życie. Powodem może być również brak zaufania do siebie, że sobie nie poradzisz z tym zadaniem. Pomyśl o tym. Przechodzimy do punktu drugiego. Nazwij konkretnie swoje cele. Marzy Ci się zmiana pracy, awans, podwyżka, podniesienie kwalifikacji, a może przebranżowienie. A może planujesz założyć własną działalność. Cokolwiek by to nie było, cel musi być ważny dla Ciebie, ambitny, precyzyjny i zapisany, bo to, co zapisane, to zapamiętane. Listę swoich celów możesz zapisać w planerze, zeszycie, notatniku. Może to być nawet w formie kartki przywieszonej później na lodówkę. Zrób to w takiej formie, jaką uważasz za najlepszą dla Ciebie. I pamiętaj o tym, że jeśli chcesz, aby Twoje cele faktycznie były osiągnięte, muszą być precyzyjne. Wtedy staną się realne do osiągnięcia. Co to znaczy precyzyjne? Na przykład dajmy na to, że Twoim celem w tym roku będzie znalezienie lepszej pracy i taki cel zanotujesz. No okej, brzmi ambitnie, z pewnością zależy Ci na osiągnięciu tego celu. Ale żeby był faktycznie możliwy do osiągnięcia, musi być konkretnie opisany. No więc przy swoim celu zanotuj, co dla Ciebie znaczy lepsza praca. Lepsza, czyli jaka? Konkretnie. W jakiej branży? Na jakim stanowisku? Czym ona będzie lepsza od tej, którą masz teraz? Jakie doświadczenia zabierasz z obecnej pracy? Kiedy chcesz znaleźć lepszą pracę? Określ konkretny termin. Co jest Ci niezbędne, aby ją znaleźć? Jeśli chcesz osiągnąć ten cel, na te pytania musisz poznać odpowiedź. Kolejny przykład. W tym roku będę czytać więcej książek rozwojowych. I znów, aby cel był możliwy do osiągnięcia, rozpisz go na drobne elementy. Więcej książek to znaczy ile? Konkretnie podaj liczbę. Z jakiej kategorii to będą książki? Czy będziesz je kupować, czy wypożyczać? Ile czasu każdego dnia poświęcisz na ich czytanie? Od której książki zaczniesz najpierw? To wszystko musisz przeanalizować. I tutaj powiem jeszcze o jednej rzeczy, na którą warto zwrócić uwagę. A mianowicie, to, że napisałeś taki i taki cel, to nie znaczy, że nie możesz go modyfikować, upraszczać. W trakcie realizacji może się okazać, że wolisz to zrobić w inny sposób niż zaplanowałeś. I to będzie jak najbardziej okej. Zrób to tak, jak czujesz, że będzie dla ciebie odpowiednie, bo dzięki temu na pewno temu dowiedziesz. A robiąc coś na siłę, jest duże prawdopodobieństwo, że nie dociągniesz tego do końca i stracisz zapał do realizacji wszystkich pozostałych celów.
Ważne jest również to, abyś określił maks trzy konkretne cele zawodowe na cały rok. Nie więcej, żeby cię to nie pochłonęło do tego stopnia, żebyś nie miał czasu na życie prywatne. Jeśli uda ci się je osiągnąć, to przecież nie zamyka ci drogi do tego, żeby w trakcie roku już się nie rozwijać. Niech każdy zrealizowany cel popycha cię do dalszego planowania i nawet jeśli spełnisz swoje cele w ciągu kilku miesięcy, to da ci jeszcze więcej energii i takie poczucie, że masz sprawczość. A po drodze z pewnością pojawi się mnóstwo innych małych celów, które również zrealizujesz, bo jeden sukces będzie napędzał kolejny. I ani się nie obejrzysz, minie rok, a na twoim koncie będzie jeszcze wiele dodatkowych rzeczy, z których będziesz dumny. Idziemy dalej. Punkt trzeci. Nie podejmuj nierealnych celów. Jeśli chcesz dotrzymać swoich zawodowych obietnic, stawiaj sobie cele, które jesteś na dany rok w stanie osiągnąć. Na przykład jesteś pracownikiem danej firmy, masz aspiracje na więcej, chcesz awansować na stanowisko dyrektora, ale po drodze musiałbyś przejść powiedzmy jeszcze trzy szczeble wzwyż, żeby tam dotrzeć. Realne, żeby to zrobić w jeden rok? No raczej nie, ale możesz to rozłożyć na etapy. Niech na ten rok twoim celem będzie skok o szczebel wyżej. Rozpisz, co musisz zrobić, aby rzeczywiście o ten jeden stopień wskoczyć i zrób to. W przyszłym roku pisz sobie go znów jako cel. I tak dalej, i tak dalej, aż dotrzesz tam, gdzie chcesz być, ale nie zakładaj od razu skoku na tak głęboką wodę, bo droga do jego osiągnięcia może okazać się nie do przejścia, co będzie skutkowało tym, że twój zapał szybko zgaśnie, zostawisz ten cel i wszystkie inne po kolei, bo będziesz czuł, że zawiodłeś samego siebie. No więc jeśli chcesz efektów, to tak jak już wspomniałam, podziel ten cel na mniejsze i konkretne cele, a ich stopniowa realizacja będzie cię napędzała do tego, żeby dowieść temu do końca. Punkt czwarty. Ustal, który cel jest najważniejszy, za który weźmiesz się najpierw. Dlaczego warto usiąść, żeby pomyśleć o swoich priorytetach? Ponieważ wtedy wiesz, czego chcesz w swoim życiu. A jak wiesz, czego chcesz, jesteś w stanie to dużo szybciej osiągnąć. Punkt piąty. Zaplanuj, jak osiągniesz swój cel. Sam cel nie jest aż tak ważny, jak droga do jego osiągnięcia. Dlatego dobre zaplanowanie to już połowa sukcesu. Rozpisz drogę do osiągnięcia swojego celu wraz z terminem, jaki dajesz sobie na jego realizację. Stwórz plan działania na każdy dzień i sukcesywnie nad tym pracuj. Musisz mieć tak zaplanowany cel, aby każdego dnia przyczyniać się do jego realizacji, bo to właśnie codzienne, drobne działania sprawiają, że w rezultacie osiągniesz rzeczy trudne. Planowanie również sprawi, że nie będziesz skakać z celu na cel i nie będziesz robić wszystkiego naraz. Odznaczaj ze swojej listy postanowień to, co już za tobą. Kiedy będziesz widzieć to, co już masz zrealizowane, będzie cię to napawało energią i napędzało do działania przy następnych wyzwaniach. Idziemy do punktu szóstego. Kontroluj swoje działania. Jeśli faktycznie chcesz coś osiągnąć, trzymaj rękę na pulsie. Raz w miesiącu zajrzyj w swoje zapiski. Sprawdzaj, jak daleko jesteś w drodze do celu, na którym ci zależy. Może trzeba trochę przyspieszyć.
Jeśli widzisz, że mimo Twoich starań zaczyna Ci się to wszystko rozjeżdżać, zatrzymaj się. Daj sobie dwa, trzy dni, usiądź, zastanów się, gdzie robisz błąd, gdzie tracisz czas. Może media społecznościowe Cię bardzo pochłaniają i zamiast realizować swoje postanowienia, czas przelatuje Ci właśnie na rzeczach, które nie wnoszą żadnych wartości do Twojego życia. Podpytaj kogoś z domowników, co myśli na ten temat. Słuchaj, powiedz mi, co ja robię nie tak, że mi to nie wychodzi. Naprawdę ktoś, kto patrzy na nas z boku, widzi dużo więcej niż my sami. Nie bój się prosić najbliższych o pomoc. Mów otwarcie, potrzebuję Twojego wsparcia, mobilizacji, opinii na taki i taki temat. To jest dla mnie ważne i potrzebuję słowa otuchy, żeby wziąć się w garść. Punkt siódmy. Zaczynaj realizację celu z wizją końca. Niech sama myśl o zrealizowanym wyzwaniu wzbudza w Tobie pozytywne emocje, a to z pewnością będzie Cię napędzało do działania. Wyobrażaj sobie, jak to jest, kiedy to osiągnąłeś, kim się stałeś, co zyskasz dzięki temu, że już to masz. Takie pozytywne myśli na ten temat będą sprawiały, że będzie Ci łatwiej zabrać się za to wyzwanie, bo będziesz widział sens w jego realizacji i przy okazji sama droga do jego osiągnięcia, mimo tego, że być może nie będzie należała do najłatwiejszych, nie przysporzy Ci tylu trudności i nie zniechęci Cię do podejmowania dalszych kroków. Punkt ósmy. Pozwól sobie na chwilę słabości. Nic na siłę, bo w rezultacie, kiedy będziesz tak gnać, stracisz szybko zapał do tego, co chciałeś osiągnąć i odpuścisz. Dlatego zamiast rzucać wszystko, daj sobie zrozumienie. Ale pamiętaj, że mimo słabości następnego dnia podnosisz się i idziesz dalej. Wolniej, ale idziesz. Powiedz sobie, dziś mi się nie udało, to nic, od jutra zaczynam od nowa. Kiedy spada motywacja, zadaj sobie pytanie, co mi te cele dadzą, kim się stanę, jeśli je osiągnę, jakie korzyści będę z tego czerpać. Uświadomienie sobie tego, po co to robisz, da ci motywację, by to osiągnąć, a co za tym idzie, uchroni cię przed rezygnacją. Nie zapominaj o chwaleniu się za każdy osiągnięty cel, nawet taki malutki, bo małe sukcesy będą wspierać duże sukcesy, więc doceniaj się za każdy krok. Podziękuj sobie za to, co dla siebie robisz. To da ci wiarę i takie poczucie, że możesz osiągnąć wszystko, o czym marzysz. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli ten odcinek jest dla Ciebie wartościowy, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Będzie mi bardzo miło. Mam również nadzieję, że moje wskazówki pomogą Ci w realizacji Twoich zawodowych celów noworocznych. Życzę Ci szczęśliwego nowego roku. Dziękuję, że jesteś.